No dobra, to ja chyba prowadzę, <laughs> tak mi się wydaje. Mamy armijkę, jest nas kilku. Będzie fajnie. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że ktoś został w bazie i będzie jej pilnował, ponieważ jak wszyscy pójdziemy, to może to się źle skończyć. Irish niszczy czerwonych. Świetnie, nasz zawodnik niszczy właśnie czerwonych. Czerwoni są tam. No to może pobiegnijmy wszyscy do czerwonych w takim wypadku. Tam są żółci. A, skończmy czerwonych najpierw. Kto jest czerwony? Gdzie jest w ogóle Kalis? A, Kalis jest u żółtych. No mogliśmy nawet na żółtych iść, na Kalisa. Ale dobra, jak już idziemy na czerwonych, to nie zmieniamy celu. No, Irs jeszcze żyje. Irs niszczy red kamień dusz. Świetnie. Jeden z naszych już jest tam u czerwonych i leje ich. Jedzcie coś, będziecie szybciej biegnąć. Nie dam ci kilofa, bo sam mam jednego takiego średniego. W sumie mogłem kilofa zenchantować właśnie, żeby szybciej kamień dusz niszczyć. To by było niegłupie. No ale dobra, trudno, damy radę z tym. Gdzieś tu było to wejście, chyba tutaj. Tak. Chodźcie, chodźcie. No, niezła nasza mafia idzie. Kurczę, jest nas chyba czterech, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest, czterech nas jest, świetnie. No i super. Idziecie, idziecie? Dobra, to teraz się kampimy. Kurczę, widzą nas, widzą. Biegniemy, biegniemy. Nie wiem, czy mnie zauważyli. Tak, zauważyli, biegną tu. Biegniemy, biegniemy. Szybko do ich bazy. Ukradkiem spróbujemy przejść tędy. Na samą górę. No i teraz nam pozostaje dobiec do... Fuck, jeszcze wyżej trzeba. O, widzą nas, widzą. Już czekają na nas.
Kurde, ile ich tu jest? Więcej was mama nie miała? Dobrze. Lej tam, lej tam. Kurczę, ile ich tu jest? Nie, nie, to nie ma sensu. Dobra, muszę uciekać. Nie ma sensu. Wow. Zginę. Fuck. Chyba nie uda mi się. Dobra, wolę się zabić niż oddać im swoją broń. Tak jest. Aj, no zginąłem, ale przedmioty raczej spadły na dół. Trudno. Nie udało się, troszeczkę życia zabraliśmy im kamieniowi dusz, ale nie za wiele. Dobra, idę przygotować jakiś sprzęcik. W sumie w następnym odcinku może nagram coś innego. Wielu z was chciało właśnie, żeby nagrywać jeszcze Wojownicy vs Potwory. Masz jakiś sprzęcik, mistrzu? Nie masz, to idę poszukać. O, tego pobijemy gościa. O właśnie, dasz mi swoją zbroję. Dawaj, dawaj. Tak jest. Takie przedmioty lubię. Ty, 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 ty. No i świetnie. O. Mamy troszeczkę. Troszeczkę żelaza. O, właśnie, mam jeszcze hełmik i mam jeszcze buciki. Mieczyk nawet mam. O, to sobie zenchantuję jeszcze kilof. Nie będę mieć wszystko, co mi potrzeba. Pam, pam, pam. No dawaj dziewiątkę. O, jest. No, fajny, wydajność 2.
Na ten enchant to jest dobrze, bo tutaj nie ma pełnego enchantu. Jest spoko. No dobra. A właśnie, jak z tym złotem? Bo tutaj czasem regeneruje to złoto. Kopalnie złota, węgla. Na razie tego nie widzę. Może to piąta tura się właśnie rozpoczęła w sumie. Tyn, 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 tyn. O, nasz ziomuś niszczy. Świetnie, Kalisowi niszczy kamień dusz. Dobra robota.
Get ready for the next battle.
Idziemy panowie, czy nie idziemy? Zrobię ci hełm, bo ty mi też dawałeś przedmioty. A ja tobie nie. Jak ten hełm przed? A zbroję on miał. Butów na pewno nie miał. Jak zwykle MacGyver Banan próbuje craftować. A gdzie jesteś, GT? Chodź tu. No to idziemy, mafia. Idziemy, mafia, idziemy. Taka gra w teamie jest naprawdę bardzo fajna. Lubię właśnie tego typu tryby. Właśnie Wojownicy vs Potwory i teraz ten Wojownicy Dusz to są takie tryby, które naprawdę wpadają mi w oko i mogę tutaj grać godzinami. Wiadomo, takie zwykłe tryby, te okrojone survival gamesy, czy jakieś parkury, to się nudzi po czasie. No to już te mapy niczym się od siebie zazwyczaj już nie różnią. Poziom jest ten sam. Kurczę, ktoś dzwoni mi do drzwi. Wiecie co? Chyba będę musiał na sekundę iść odebrać. Będę na moment dosłownie AFK. Zaraz wrócę, tylko wyjdę stąd. Gdzie sekundę, zaraz będę. Okej, parę sekund i jestem. No i dobra, wróciłem i zaczynamy. Okej, idziemy. Okej, idziemy. Do żółtych, tak jest. O, na moście dwóch żółtych biegnie. Kalis Pro biegnie, patrzcie. Świetnie, to teraz może go nie będzie w bazie. Mamy szansę to wykorzystać. Z tego co wiem, Kalis też nagrywa, więc podobny odcinek znajdziecie pewnie na jego kanale z innej perspektywy.
Chodźcie panowie, chodźcie. Czekam troszeczkę na was, ale musimy się śpieszyć. Tam są niebiescy, to nie, nie, chcemy żółtych. Chcemy żółtych. Kalis nas pierwszy zaatakował, teraz będzie odwet. Musimy tak na spokojnie to zrobić, ale szybko. Bez pokazywania się. Nie skaczcie, tutaj nie widać nas w trawie. Kurczę, żółty. Dobra, do wody z nim. A my sobie szybko przeskoczymy. Dobra, nie żyje. Następny żółty. Dawać go, dawać. A, bo nawet go nie będę bił. Biegnę szybko od razu do ich twierdzy. Zjem coś, bo to jest ważne. O, już się wystraszyłem. Dobra, biegniemy, biegniemy. Tak, tak. Biegnij, biegnij. O, jeden już tam patrzy, już wie, co się dzieje. Wie, co się święci. Tak jest, jedziemy, jedziemy. Fuck, prawie <laughs> wypadłem z okna. Ile tam jest? 13. 12, 11. Kurde, tak to zrobię. 5, 3, 1, kurczę. Nie! Zabiją mnie, kurczę, prawie się udało, widzieliście? So close. Może ktoś tam jeszcze żyje z nas, ale chyba nie. No prawie się udało, było nieźle, naprawdę. Tak jest! <laughs> Udało się. Wygraliśmy. Ktoś nas leje, leje nas, szybko, szybko. Fuck. I to jeszcze żółci nas lali, którzy właśnie przegrali. A jeszcze żyją. O, dobra. Zbrojcie się, zbrojcie. Och, dobra. Czerwoni nam zostali na deser. Zobaczymy, ile ten odcinek zajmie. Przeważnie odcinek zajmuje około 40-50 minut. Ten już zajmuje 30 parę, więc spodziewam się, że czas będzie... Kurczę, no znowu? Kurde, przegramy to. 14.
Tu musi jakiś wartownik u nas stać, bo inaczej nie damy sobie rady. Kalis, kurde. Lejcie go, lejcie go. Przegrał, ale jeszcze się nie chce poddać. Jak zginie, to już nie będzie grał. Lejcie, lejcie. Musicie go zabić. Musicie, nie dajcie mu uciec. Nie żyje? Kalis Pro został zabity. Tak jest, nie żyje. Świetnie. No, to żółtych mamy już z głowy. Ale dostaliśmy poważnie. 14 życia zostało naszemu kamieniowi dusz. Tun, tun, tun. No co mi zasłaniasz, mistrzu? Co chcesz? No co? Dajesz mi zbroję, a sam w czym będziesz chodził? Kurde, Ari, uważaj! Lejcie go, lejcie go! Wiecie co z nim zrobić, wiecie co z nim zrobić! Tak to się robi. A robi się to tak świetnie, panowie. Lejcie go, lejcie! Gońcie go, nie dajcie mu uciec. Tak, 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 leć, leć, leć. Nie, nie, jemu nie odpuścimy, do końca będziemy go gnoić. Znajdźcie go, znajdźcie go, panowie. Gdzie on jest? Na górę poszedł. Doskocz sobie, doskocz. Kurde, uciekł nam, uciekł. Udało mu się. W zaroślach nam spieprzył. Aj, dobra, trudno. Ja się najem troszeczkę, bo z życiem u mnie krucho, to już tak biegłem na odważnego. Chociaż boję się, że on wrócił do naszej świątyni. Ja tam wrócę się szybko, bo nigdy nie wiadomo, co on kombinuje. Szczególnie, że żółci nie mają teraz już nic do stracenia. Oni już przegrali, więc jeśli ktoś z żółtych jeszcze żyje, to chce tylko zniszczyć i się odwdzięczyć. O, dobra, nasi bodyguardzi tu są. Z taką ekipą to się nie boję. Brońcie kamienia dusz. Żyje tam? Żyje, serduszko bije. No i dobra, lecimy na dół.
Macie jakieś zbroje? Chyba nie bardzo. To idę pokopać troszeczkę do kopalni. Troszeczkę expa zdobędziemy. Wojownik zabity przez Arich. Kurczę, Arich żyje dalej. On tam gdzieś kampi niedaleko. Będzie trzeba się na niego przyczaić. Zabijcie go. Co z nim? A, zwiał. No, jeszcze go leją. Nie mam życia prawie, ale... No, lejcie, lejcie go, lejcie. On już tam nie ucieknie nigdzie. Jeszcze lepiej. Teraz tylko go wyrzuci za ekran. Wywal, wywal go, wywal! Jeszcze trochę! Jest! <laughs> Nie żyje. Ja też zginąłem, ale to nie szkodzi, nie miałem przedmiotów żadnych. No i super. Kurde, jeszcze jeden żółty żyje, jakiś SKMM. No, nie fajnie. Nie fajnie. A nikt nie broni naszej świątyni za bardzo. Czyli naszego kamienia dusz. No nic, ja biegnę po jakieś żelazo, muszę jakiś ekwipunek sobie załatwić. A może gdzieś tu znajdę jakieś resztki. Poszukajmy. Kurde, nic. Totalnie nic. Nie wspomniałem wam też o klasie górnik. Będzie na pewno taka klasa górnik i to będzie klasa taka supportowa, która będzie właśnie wspierała całą drużynę. Ona będzie mieć najlepszy kill-off i będzie bardzo w stanie szybko kopać. Kurczę, jakby to zrobić? Nie chcę, kurczę, kopać tam cały czas, bo wiem, że oni się tutaj czają i cały czas ktoś z naszych ginie. W sumie czerwoni za niedługo pewnie do nas przyjdą. Kurde, u nas cała drużyna jest bez zbroi, z tego co widzę. Każdy w tych śmieciach biega. Ej, nie ma tak. Niektórzy tutaj chcą wyjść.
No ej, panowie, bo ja stąd nigdy nie wyjdę, jak będziecie tak robić. Aj, nara. Dobra, dajcie jakiś piecyk, ja sobie idę przytopić, zrobię sobie jakąś broń bynajmniej. Oj, jest Arich. Tak jest, lejcie go, lejcie go, lejcie, lejcie. Lejcie, lejcie. Nie odpuśćcie mu, jego musimy dorwać. No co ty człowieku myślisz, że to nasz... <laughs> Ha! Nie z nami te numery. Tak jest, specjalnie taki skok zrobiłem. Żartuję. <laughs> Nie, tędy nie wyjdziemy, wyjdziemy sobie tędy. Ale dobrze, dobrze, Arich z tej strony powinien przyjść, bo tam zginęliśmy. Więc on będzie prawdopodobnie tu gdzieś jest. Dobrze, dobrze, za ekran go, za ekran! Jest! Wygraliśmy! Wygraliśmy, tak! Wygrana! Ktoś z naszych doszedł do drużyny. Spróbujemy jeszcze Aricha załatwić. Co prawda Megalak był. Dobra, nie szkodzi. Nie szkodzi, wygraliśmy. No i świetnie. Tylko nasz kamień dusz przetrwał. Kolejna wygrana. Nie wiem, po prostu mam chyba farta, że w takich drużynach jestem, gdzie się wygrywa. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Cieszę się, że wytrwaliście ze mną do końca. O ile ktoś wytrwał, a wierzę, że tak było. Tak jak wspomniałem, w następnym odcinku będzie na pewno ten filmik z motocyklem z GoPro, o którym mówiłem. Jeśli ktoś odgadnie, co to był za motocykl, chodzi powiedzmy o model, markę w komentarzu. Każdy powiedzmy użytkownik ma jeden strzał, będzie liczony jego właśnie pierwszy strzał, który podał. No osoba, która zgadnie, po prostu dostanie ode mnie VIP-a. Ja się z nią skontaktuję poprzez prywatną wiadomość. No i tyle. Dzięki Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia na serwerze. Pozdrawiam Was. Cześć!